Siemanko.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku.
Dzisiaj powiemy sobie o kolejnej chorobie Kościoła, czyli o magicznym myśleniu.
Oto czary, oto magia.
Magia. Magiczne myślenie jest obecne w Kościele, jest obecne w chrześcijaństwie. Co mam przez to na myśli? Wypisałam sobie cztery rzeczy i o tych czterech rzeczach chcę Wam powiedzieć. Czyli tak, wiara w amulety, czyli w dewocjonalia, które rzekomo mają moc, chronią od złego, przynoszą urodzaj, dobrobyt i jeszcze nie wiadomo co. O magicznym traktowaniu sakramentów, o magicznym myśleniu o modlitwie i o odpustach. Więc idźmy po kolei. Pierwsze. Amulety, dewocjonalia. Łatwo jest zauważyć, że amulety, w ogóle myślenie o amuletach wywodzi się z wierzeń naturalnych. Tam plemiona miały swoje amulety, które właśnie odganiały złe moce albo złe sny, łapacz snów, kojarzycie? Albo zapewniały dobrobyt i przychylność jakichś konkretnych bogów. No więc u nas ta plemienność i pogańskość zachowała się doskonale. To znaczy mamy wszelkiej maści dewocjonalia i same dewocjonalia naprawdę nie są złe, bo są to wizerunki Jezusa, Maryi, Świętej Rodziny i tak dalej, świętych, ale złe jest magiczne traktowanie tych dewocjonaliów, jakby one same w sobie jako amulety swego rodzaju miały jakąś moc. Ja jako dziecko byłam wychowywana w takim, w takim myśleniu, że dostałam swój medalik na pierwszą komunię świętą i on miał mnie chronić przed złymi duchami. Więc ja nosiłam go w dzień i w nocy, a jak kiedyś zostawiłam go na basenie, to myślałam, że umrę. Otóż nie. No jest to kompletna bzdura. Jest to kompletnie magiczne myślenie i nie ma związku z chrześcijaństwem, ale za to ma bardzo wiele wspólnego z wierzeniami naturalnymi, co już wiemy. Później spotkałam się jeszcze z taką historią, z taką osobą, która dała mi, wręczyła mi medalik chyba świętego Benedykta, dlatego że wkopała w ziemię na swoim polu kilka takich medalików, no i miała potem urodzaj na tym polu, w zbiorach.
Zastanawialiście się, jak uzyskać tak wysokie plony pomidora gruntowego?
No i znowu jest to kolejna historia, która potwierdza, że magiczne myślenie ma się doskonale w naszym kościele.
I oczywiście jest to bzdura, bo znowu żaden medalik, żadna rzecz nie posiada mocy, bo moc posiada tylko Bóg. Czasem się mówi święty medalik, ale święty jest tylko Bóg. I uwaga, do, do czego w takim razie służą te dewocjonalia? A mam jeszcze jedną historię. Do czego w takim razie służą te dewocjonalia? Właściwie to chyba powiedział nawet kiedyś Szustak. Do tego, żeby przypominać nam o tym Jezusie, który jest na przykład na tym krzyżu, albo żeby ten krzyż, który nosimy, żeby był znakiem, świadectwem dla innych osób, że jesteśmy chrześcijanami. Ale ten sam w sobie krzyż, albo medalik, albo cokolwiek nie ma absolutnie żadnej mocy. Nie odpędza duchów, nie działa na korzyść sam kawałek metalu czy drewna. Święty jest tylko Bóg. I do niego ten znak zewnętrzny odwołuje, więc w tym sensie jest dobry, ale sam w sobie nie posiada żadnej mocy. Spotkałam się jeszcze z taką inną historią, że pewien starszy pan miał bardzo już zdezelowany wizerunek Jezusa, ale nie wyrzucał go i trzymał go przez wiele lat, dlatego że mówi do mnie, że nie może go wyrzucić, bo to przecież święty obrazek, dlatego go trzyma, ale jednocześnie ten obrazek nie przypominał już Jezusa. Ale z racji tego, że ten kawałek drewna jest święty, no to nie mógł go wyrzucić. Po prostu do kosza, bo bał się, że nie wiem, Bóg go jakoś ukarze czy coś. No więc znowu kolejny przykład na to, że magiczne myślenie o amuletach ma się doskonale. Żeby było jasne, ja nie uważam, że dewocjonalia, wizerunki Boga, świętych i tak dalej są w jakikolwiek sposób złe. Tylko nie nadawajmy im mocy, której one nie mają. Sama zresztą mam ikonę Chrystus Pantokrator, którą sama namalowałam zresztą. Więc to by była pierwsza rzecz, czyli amuletyzm. Druga rzecz. Magiczne traktowanie sakramentów. Mam tutaj na myśli takie podejście, kiedy moją relację z Bogiem, moje zbawienie opieram tylko na tym, co ja robię. To znaczy, na przykład chodzę do kościoła nawet codziennie, a jednocześnie nie podejmuję żadnej refleksji nad swoim życiem, żyję po swojemu, nie dopuszczam Boga do mojego życia, do tego, żeby wprowadzał tam zmiany, żeby przemieniał mnie swoją miłością. Jestem zatwardziały w tym, jaki jestem, ale chodzę przecież na mszę, czyli odprawiam jakiś rytuał, w związku z czym mam odhaczone punkty do nieba. Oczywiście nie o to chodzi w chrześcijaństwie, ale ja sama byłam wychowana właśnie w takim myśleniu, że najważniejsze Najważniejsze są te rytuały, najważniejsze są sakramenty, najważniejsze są rzeczy, które dzieją się na zewnątrz, bo de facto wtedy to były jedyne rzeczy, jakie tworzyły moją religijność, wcale nie budowały mojej wiary. Sam Kościół katolicki mówi nam, że sakrament to jest nic innego, i tu podaję definicję z katechizmu Kościoła katolickiego, to jest nic innego jak widzialny znak niewidzialnej łaski naszego Boga. Więc sakrament, to co się dzieje, to co widzimy, czyli ta woda, którą dzidziuś jest ochrzczony, Eucharystia, przemieniony chleb w ciało Chrystusa, czy chociażby sakrament małżeństwa. Zawsze sakrament to jest jakiś fizyczny znak. I my tak często przywiązujemy się do tego znaku, że zapominamy po pierwsze o tej niewidzialnej łasce, zapominamy o tym Bogu, który, który ją daje, tylko skupiamy się tylko na te, tej wodzie, tylko żeby ta woda dotknęła tej główki, bo wtedy magicznie coś się samo dzieje. No nie. Tak naprawdę dzieje się zupełnie niewidzialnie i poza naszą kontrolą. Boża łaska, której nie jesteśmy w stanie w żaden sposób kontrolować, nie jesteśmy w stanie też jej generować w żaden sposób, możemy ją tylko przyjmować. A to, co my czynimy w tym rytuale, to jest pewien akt. Ale pamiętajmy, że Bóg to nie są Jego znaki, czyli Bóg to nie są sakramenty, Bóg jest większy od sakramentów. I przecież historia o Izraelitach na pustyni, którzy stworzyli sobie bożka, kiedy Mojżesz modlił się i rozmawiał z Bogiem. Oni stworzyli sobie bożka i to był bożek nie jakiegoś tam Baala czy kogoś tam, tylko to był, oni potrzebowali bardzo fizycznego znaku Boga Jahwe, więc oni sobie tego cielca ze złota zrobili po to, żeby móc go czcić, czyli ten fizyczny znak. I na to Bóg się wkurzył, nie dlatego, że stworzyli sobie bożka, no właśnie jakiegoś innego Boga, Baala czy kogoś tam, tylko dlatego, że oni tak bardzo skupiali się na tym, co fizyczne, że zapomnieli o Bogu, skupili się na wizerunku i na znaku, że zapomnieli o Bogu, który był prawdziwy, ale niewidzialny. I trochę z tym magicznym traktowaniem sakramentów jest tak samo, że skupiamy się tak bardzo na tym znaku, że zapominamy o Bogu, który jest niewidzialny. I oczywiście o wiele łatwiej wielbi się coś, co jest widzialne, co jest fizyczne. Dlatego tak łatwo przywiązać się do tych Bożych znaków, znaków Jego łaski. Bo Kościół nam mówi, że sakramenty to są znaki.
Bożej łaski. A to nie jest Bóg. To jest zupełnie naturalne i ludzkie, że bardzo łatwo nam się wielbi, uwielbia, adoruje to, co jest fizyczne i widzialne. I w tym sensie, kiedy skupiamy się tylko na tym znaku, a zapominamy o tym Bogu, to ten sakrament, ten rytuał staje się celem samym w sobie, czyli na przykład ten chrzest, czy ta Eucharystia, namaszczenie chorych, czy spowiedź, że staje się celem samym w sobie. I Bóg mówi nam, że to się Jemu nie podoba. Bóg mówi nam w Piśmie, właśnie w Starym Testamencie, że to się Jemu nie podoba. I w tym sensie stajemy się wtedy trochę jak faryzeusze, którzy byli bardzo przywiązani do praw, rytuałów, do tego, żeby wszystko robić zgodnie z zasadami tych rytuałów. Tylko że Bóg nie jest rytuałem, jest miłością, która nie dzieje się w tym rytuale, tylko dzieje się w relacji. I jeśli te rytuały nie prowadzą do tej miłości, do tej relacji, albo nie, nie wynikają z niej, to są po prostu puste. I co gorsza, zasłaniają nam Boga. I też nie dewaluuję tutaj sakramentów w żaden sposób, ale zwracam uwagę na to, co mówi w swoich regułach sam Kościół katolicki. Kiedy to przywiązanie do sakramentów i różnych rytuałów zasłania nam relację z Bogiem, również wtedy, kiedy bierzemy udział w tych sakramentach i wykonujemy te rytuały z lęku. To znaczy, ochrzczę dziecko, bo ono jak umrze, to nie pójdzie do nieba. Nie wiadomo, co się może wydarzyć i lepiej ochrzcić. Prawdopodobnie wielu ludzi tutaj się oburzy, że jak to, przecież jest napisane, że chrzest i zbawienie i tak dalej. Wiele ludzi prawdopodobnie teraz się oburzy,
Tak. To prawda.
tylko że zapominamy wtedy, że dzieci nie biorą się z kapusty. Nie znajdu, nie przynosi ich bocian,
Dzieci się biorą od bocianów!
tylko Bóg lepi je od samego początku, tworzy je, tak jak mówi nam Psalm sto trzydziesty dziewiąty, ono jest już w Bożym zamyśle. I Bóg nie opuści tego dziecka tylko dlatego, że ty, rodzicu, przed jego śmiercią nie zdążyłeś go ochrzcić, nie zdążyłeś dopełnić jakiegoś rytuału. Czyli wykonuje to z lęku, czyli z jakiegoś miejsca braku, zamiast miejsca obfitości. Czuję, że Bóg daje mi tyle łaski i temu dziecku tyle łaski, że chcę w dziękczynieniu zanieść to dziecko do kościoła i w akcie miłości dać je Bogu. A nie, że boję się, czy będzie zbawione. No właśnie, abstrahując od tego, że ono przyszło od Boga i do Niego idzie i Bóg cały czas o nie dba, tak jak o każdego z nas. Więc boję się, żeby cokolwiek się nie stało, że jak umrze, to pójdzie do piekła, jak nie zostanie, jak nie zdążę go ochrzcić. No nie, bo znowu to jest branie odpowiedzialności na siebie i na to, co ja robię, zamiast tego, co Bóg robi. Czyli w takim zdrowym myśleniu mam świadomość tego, że cała moja rzeczywistość jest pełna Boga i w tym sensie jestem bezpieczny.
I że nie muszę robić żadnych rytuałów, żeby się Bogu w jakiś sposób przy-, przypodobać, czy żeby jakoś u Niego zapunktować, czy żeby jakoś sobie pozyskać zbawienie i tak dalej. Wiem, że jestem bezpieczny i chcę Go poznawać, chcę Go poznawać, Jego łaskę, doświadczać Jego łaski, widzieć też znaki Jego łaski, czyli te, te właśnie sakramenty. Chcę dlatego, że tęsknię za Nim, chcę tej relacji, chcę, żeby ona żyła, chcę ją podlewać. Ale robię to z miejsca właśnie pewnej takiej Bożej, pełnej miłości, obfitości, a nie z miejsca lęku, że ojej, boję się piekła, yy, muszę odhaczyć wszystkie moje faryzejskie prawa, nakazy i zakazy i, i dlatego uczestniczę w sakramentach, dlatego uczestniczę w tych rytuałach i dlatego boję się, bo muszę je wykonać, żeby coś się wydarzyło. Czyli znowu ja jestem sprawczy, a nie Bóg. I że to ja coś robię dla Boga, a nie po prostu przyjmuję to, co Bóg dla mnie ma. To jest właśnie ta różnica w myśleniu. Kiedy myślę magicznie o sakramentach, jest to objaw tego, że coś głębiej mam niezdrowo poukładane. Wychodzę z perspektywy braku i lęku, zamiast z perspektywy miłości i bezpieczeństwa. Okej. Magiczny wpływ modlitwy na życie to jest kolejny punkt, czyli w ogóle magiczne myślenie o modlitwie. Mówiłam o tym w drugim odcinku o klerykalizmie, o tak zwanym kupczeniu, czyli ja mam jakąś intencję, idę do księdza, zapłacę za tyle mszy, byle ta intencja się spełniła. I myślę, że im więcej pieniędzy wydam, tym większe jest prawdopodobieństwo, że Bóg tą modlitwę wysłucha. Znowu bzdura. I znowu magia. I znowu odsyła nas to do wierzeń naturalnych, gdzie było tak, że przecież trzeba było złożyć ofiarę, żeby modlitwa została wysłuchana. Trzeba było złożyć ofiarę, żeby zyskać przychylność danego Boga, Bożka. Tylko że w chrześcijaństwie jest inaczej. Jest napisane w Księdze Psalmów: nie chciałeś ofiary, ale otwarłeś mi uszy. Oczywiście otworzyłeś, będzie poprawnie, ale to z cytatu. Czyli Bóg nie chce od nas ofiary, nie chce od nas pieniędzy za intencje mszalne, tylko chce otworzyć nam uszy. I w tym sensie mowa jest tutaj o czymś takim, jest takie stwierdzenie i spotkałam się z nim dosyć dawno, ale jest ono bardzo sensowne, czyli podział na modlitwę pogańską i modlitwę chrześcijańską. To znaczy modlitwa pogańska jest właśnie taka, że chcę zmienić rzeczywistość, chcę wymusić na Bogu, żeby spełnił moją intencję. Mam zamknięte uszy, bo cały czas do Niego mówię i chcę, żeby po prostu zmienił świat tak, jak ja chcę, żeby było. A druga, ta modlitwa chrześcijańska jest taka, że przychodzę do Boga i Go słucham.
Oczywiście mogę Go też prosić, ale słucham, co On dla mnie ma. Co On sądzi o moim życiu, co On sądzi o moim teraz, o mojej, mojej codzienności, o tym, w czym teraz tkwię i żyję, co we mnie żyje, czym ja żyję i słucham. To nie znaczy, że teraz nie wolno Boga o nic prosić. Oczywiście, że można, nawet Pismo o tym nam mówi, ale warto, żeby nie modlić się po pogańsku i składać ofiar za wysłuchanie modlitwy. Warto po prostu zmienić proporcje w mówieniu, czyli proszeniu i w, i w słuchaniu, żeby zacząć, mo- może w ogóle zacząć słuchać, bo na przykład wcześniej nie słuchałeś, nie słuchałaś, tylko cały czas prosiłeś Boga o coś, więc może czas zacząć Go słuchać i tego, co ma Ci do powiedzenia. Czasem się porównuje modlitwę do rozmowy, przecież w rozmowie mamy dwie strony i każda z nich się wypowiada. Najpierw mówi jedna, słucha druga, potem mówi druga, słucha ta pierwsza. I żeby to tak wyglądało, to trzeba z naszej strony, co wcale nie jest intuicyjne w sposobie, w jaki zostaliśmy wychowani w Kościele katolickim, zacząć słuchać Boga w trakcie modlitwy. W tym też się zawiera cała idea właśnie tych odpustów, czyli ja coś zrobię, w tym przypadku nie, że zapłacę za mszę, ale powiem konkretne modlitwy, wypowiem konkretne słowa, czyli jak zaklęcia i na przykład będę na cmentarzu i wtedy dostanę odpust.
Jest możliwość uzyskania odpustu zupełnego.
Są takie pomysły. Moim zdaniem to się w ogóle nie klei z chrześcijaństwem, bo to jest znów kupczenie jakiegoś rodzaju. Dam ci to, a dostanę to. Są też takie pomysły typu godzina łaski. Kojarzycie takie coś? Że od dwunastej do trzynastej niebo jest otwarte dla tych, którzy pomodlą się w taki i taki sposób. Albo po prostu się pomodlą o coś, to na pewno się spełni. I pamiętam, że ja jeszcze będąc nastolatką, wiedząc, że jest ta godzina, szłam w trakcie lekcji, wychodziłam w trakcie lekcji do toalety, żeby się pomodlić w tej toalecie, <laughs> żeby zdążyć na tą godzinę łaski. Uwaga! Godzina łaski jest cały czas. Cały czas jest pełen łaski. Każdy dzień jest pełen łaski. Codziennie, każda godzina to jest godzina łaski. I to jest dobra wiadomość. Jakby nie będę całkiem krytykować tej intencji, bo może chodzi o to twórcom tej, tego, nie wiem, święta, nie wiem jak to nazwać nawet. Może chodziło o to, żeby zwrócić uwagę na to, że jest ta łaska i że ona jest dostępna, tylko że zamykanie jej znowu w jakichś godzinach jest totalną głupotą i totalną magią.
Oto czary, oto magia.
Totalnym magicznym myśleniem, że to działa tylko wtedy. Dobrze.
Także to by było dzisiaj na tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!